Witam w kolejnym filmiku o Polonezie Caro Plus. Jeśli chodzi o ten problem z gaśnięciem silnika podczas jazdy, być może zlokalizowaliśmy problem. Nagrywam to, bo może komuś kiedyś to się przyda. Przynajmniej na razie nie gaśnie, no ale to zobaczymy. Wtedy wymieniliśmy tutaj tą czarną kostkę, ale tych czarnych kostek są trzy i chyba trzy są identyczne. No nie będę teraz tego sprawdzał, w każdym razie trzy czarne kostki. I ta, którą wymieniliśmy, pokażę może teraz tutaj, była od pompy paliwa. Tu jest cała ta legenda, to jest całe te, yy, cała taka obudowa do zamknięcia, ale z racji, że ten haczyk tutaj jest połamany, a z tamtej strony jest, no to trzymam to na zewnątrz, nie? Bo to i tak spada. W każdym razie yy, wymieniliśmy wtedy od pompy paliwa tę kostkę, ale nic nie podziałało, więc teraz prawdopodobnie był to, była to kostka, tutaj ten przekaźnik od wtrysku paliwa i jak na razie nie gaśnie. Zobaczymy, jeśli to jest yy, zlokalizowana usterka poprawnie, no to już nie powinien gasnąć, ale jeszcze zaraz zajrzymy do, tam do okolic yy, zbiornika paliwa, zobaczymy, czy tam coś się nie dzieje. A jak to też nie to, no to być może to jest wtrysk paliwa uszkodzony, albo pompa paliwa zapchana, albo coś jeszcze innego, nie wiem, na przykład z elektryką coś popieprzone, ale mam nadzieję, że zlokalizowaliśmy ten problem i to był właśnie tutaj przekaźnik od wtrysku paliwa, a nie od pompy paliwa, jak wcześniej myśleliśmy. Jeśli coś będzie się dalej działo, jeśli nadal będzie gasnąć, będziemy dalej tego szukać i będę nagrywał dalej kolejne filmy. No w każdym razie nagrywam teraz to tutaj, żeby pokazać, że coś tu działamy i być może komuś to się przyda, bo być może ktoś będzie miał podobne objawy też z gaśnięciem Poloneza.
O, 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 o. Proszę.
No i co tu jest?
Zobacz. Kable po... Było coś robione już w tych tu las, no. Czysto jest. No weź go tego. Weź go zapal.
No znaczy ktoś tu musiał leźć, bo popatrz, wszystko jest ubrudzone, nie?
Mhm.
A te śruby były niedawno odkręcane, tu nawet pyłu nie ma. Czyli to było coś, musi, musiał tu coś leźć, coś robić po prostu. O. Kable. No wszystko gra, no. No idzie.
No i komputer, no.
Za to za... na pewno sprawne, bo samochód jeszcze zapalał przed wyjęciem, bo tam chłopaki wyciągali silnik, a ja to. trzydzieści złotych.
No co, źle chodzi? Dobrze chodzi, elegancko. Jak mi się do Warszawy jechało, zajebiście.
No, on chodzi, no. On chodzi dobrze.
sto sześćdziesiąt jechałem, to B M ki wyprzedzałem, B M ki próbowałem nie wyprzedzić, nie dawały rady. Były takie dwie sytuacje.
Wiesz co? Jakby stuka podporował. Delikatnie. Nie zawsze, ale jakby tu, to jakby po pośrodku, jakby tu coś stuka. No to tu jest podporowało po środku. Mniej więcej. No jedzie kiedyś.
No. Nic nie gada.
Zapomniałem powiedzieć, ale naprawiliśmy też to zwarcie, przez które halogeny się przepalały, więc nagrywam już w domu, zapomniałem tego nagrać. Po prostu kabelki od świateł były źle tam połączone. Obijały się też o nosek Poloneza, więc dlatego było to zwarcie, więc to tylko tak dogrywam, więc to też zostało zrobione. No i powolutku będziemy go doprowadzać do należytego stanu. Tak jak widzicie, tutaj mam tą książkę. Kupiłem ją na Allegro jakiś czas temu, też polecam. Są też te starsze wydania z lat osiemdziesiątych do tych starych Polonezów, są z lat dziewięćdziesiątych do Polonezów Caro, Atu, a to jest ostatnie wydanie z dwa tysiące trzeciego roku. Edward Morawski, budowa, naprawa, eksploatacja, Polonez. Więc tu jest i do Poloneza Caro Plus, do Atu Plus, do Track Plus i do Kombi.